Witaj, dzisiaj sobie polatamy F dwa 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 kropka dwa. A dlaczego? Ma pięćdziesiąt dwie sztuki bomb. A jeżeli polatamy to w cztery osoby, no to będzie dwieście osiem, czyli największa ilość, jaka się da w grze. Mam nadzieję, że taki format nag- nagrywania wam się spodoba i możecie napisać w komentarzach, czy to, to jest git, takie nagrywanie.
A co zasmycz?
Dobra, pokażmy swoje
Cześć!
Ej.
abominacje.
Fuj.
Uj.
No ja muszę jednak iść z psem, bo chcę i za chwilę wrócę, okej?
Ktoś chce kupić łuk?
Okej.
Też mam łuk.
O, albo kałacha?
Dobra.
Może misia?
Chcesz sanki?
Ja jako jedyny jestem jakiś czerwony w tym małym deku.
Ostatnio zablokowała się nick.
No.
Dobra, chyba od razu jedziemy na spawn, bo to jest... Co, nie ma tu nic innego do roboty. Już wszyscy mamy punkty na resp. O nie, trzeba sześćset punktów, Boże!
Tu jest. Imprez daj mi.
Dobra.
Dziękuję.
Dobra, każdy musi mieć sześćset. Kuź... A, dwu...
To co, bombimy?
No dobra, mam dobrą kamerę.
To nie na mnie. A.
Możecie.
Gdzie?
Od punktu A. Nie wiem, po prostu prosto.
Na B, na B, na B, na B.
Dawaj.
Trzeba się ustawić? Widzę tam cel.
Wy się sami nie rozwalcie tymi bombami. O, widzę, kto szybciej z...
<laughs> Lecą.
Imper, ty znacznie szybciej wywaliłeś te bomby, bo...
No bo jak klikam sobie spację.
No.
No właśnie. No.
Lecą, lecą.
Dobra.
Jeszcze ten P trzydzieści osiem nie wleciał mnie.
Dobra, uwaga, bomba. Wybuchają!
Jak to wygląda?
<laughs> Pudło.
Genialne. Było warto.
W czwórkę musimy tak zrobić.
No.
Nawalasz tych karabinków do tych ludzi.
Zabiłem!
Zabiłeś! <laughs> Ja pierdzielę.
Jeszcze, że tutaj można, można chociaż się bawić w War Thunderze, a nie to co na dziewięć zero.
No.
Plus jeden. Ale mi to bawi.
A!
Boże.
O kurde.
Jak cię ściął.
Dobra.
Czekajcie.
O, dwieście, dwieście expa dodatkowego do Leclerc.
Eee, zostało tylko sześćset lwów, więc luz.
Co?
No.
Dosłownie masz sześćset lwów?
Aha.
Ja pierdzielę.
Ja, że masz osiem zdobył. Tysięcy.
Więc beka.
Najgorsze jest to, że to trzeba sześćset punktów na respa, fajnie.
O, no to co, zajmujemy C.
<laughs> A jaki punkt?
Najlepiej by było pelotką szybką, ale no.
Nie,
Nie, to jeden...
Trójka nie jest...
ten A M D jest szybki.
W kolejnym meczu będę miał pelotkę, akurat sobie wezmę dla beki. Ta mapa jest paskudna, tak szczerze. Albo idziesz strzelać na linii D, a...
Lewo.
Prawo? Lewo?
Lewo i zajmujemy C.
Lewo, lewo.
No.
Bierz tego A M D trzydzieści pięć.
Oj.
Boże, jeszcze droższy ten dwa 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 dwa. Dlaczego mnie tu zrespiło? Teraz stres, bo nie wiem skąd wyjadą.
Panik.
Panik. I dosłownie mam taki stresik, że nie wiem gdzie patrzeć. I tylko słyszę te dźwięki traktorów wszędzie.
Jestem?
Jest.
Jestem.
Kurde, skręcam. Dobra, yy, od, od A do respa, dobra?
Jestem.
Dobra.
Dobra.
To bo komu prowadzisz?
Nie no, ja nie powiem.
Ale ładnie nas ułożyło nawet.
Nie.
Yes.
Jestem. <laughs>
Bo my poszły. Kum- I jeszcze przode mnie, nie wiem czemu.
Ej.
Hej!
Boże, u mnie też.
Tykniemy się?
Boże, jak to wszystko wybucha.
Mm, dotyk miłosny. <laughs> O, trafienie!
Lecą. Niko.
Bo...
Ja robię drugą falę. Bo nie zrzuciłem wszystkiego.
Ja rzuciłem wszystkie bomby.
A to ja tylko.
To nurkujemy.
I nurkujemy. I teraz zbawimy się w A C sto trzydzieści.
Teraz strzelamy z karabinów do wszystkiego. <laughs> Boże, jak to musi wyglądać z dołu pięknie. No, tylko, że się...
Widzę cel.
O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co za syf francuski!
O, zahaczył.
O Jezu.
Zastrzeliłem cię!
<laughs>
Bo mi przeleciałeś w ogień!
Boże. Ile straciłeś?
Nie, chyba nic.
Próbujemy to w top tierach? Weź tego Leclerca i tyle.
Ja nie mam Leclerca.
No to tam, to tam coś niżej.
Badam go.
Leclerc. Coś byle co, żeby jak najwyższy B R był. Bierzemy wtedy, kapujemy od razu pierwszy punkt i wtedy będzie łatwiej nawet z tymi punktami bitewnymi.
To biorę E B R-kę.
Okej.
Five minutes later.
To co, na A?
Nie wiem, spawny bym o, ostrzeliwał. O nie, coś leci!
Nie, jet jakiś.
Czekaj, coś leci. Nie!
E, pelotka. No, oczywiście. Samolot oczywiście się trafił. <laughs> Wleciał w ciebie.
Boże, i wlecie! I on nawet w tych R trzy...
Wleciał w ciebie.
Taki dziewięć jeden R trzy nawet nie umie zestrzelić kuźwa low tiera. Cześć!
Boże, ktoś wygląda koszmarnie.
Ja jestem poszatkowany.
Pomocy.
Dobra, ja bombuję A. Pierdzielę, <laughs> bo nie dolecę chyba dalej.
I cały misterny plan w pizdu.
Nie no dobra, jak uda nam się jakiegoś Abramsa zes... Widać pelotki, gdzie strzelają. Fuck! No, jest jeden trzy, dobra. Ostat... Ostatnie podejście. Jak się teraz nie uda, to już. Mieliśmy dwie sceny jak... No nie, port przeładunkowy.
O, najle no, najlepsza mapa.
Skipujemy tą mapę?
Nie, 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 nie. Chodźcie na C.
Nie, nie.
Atom?
Co?
Uśmiech.
Ja tu strzelam! Fuck, on chyba... Co jest? On chyba na mnie leci! Pomocy! Pomocy, on na mnie leci! O!
Brawo.
Ja pier...
Tom, Atom, spójrz na mnie.
Co? <laughs> Coś mi rzucił! Ty mi gąsienicą rzuciłeś. Ale co mnie pchasz?
Pomogę.
Ej! Vive la France!
No bo już startować?
Fuj, dałeś polską, pols polską szachownicę.
No, no kurwa, pyta.
Mieliśmy abominację robić.
Vive la France.
Vive la France!
Wyście po... Jezu, czemu wy tacy jesteście?
Bo nie mamy czasu, zobacz jak...
Vive la France.
Dobra, gdzie bombardować? B?
No.
B.
A nie, przestała zajmować.
Nie, coś tam jest.
Spróbujmy jak największy obszar mapy zająć po prostu tymi bombami.
Nie, nie ma. Widzę cel.
No jak ktoś sobie znajdzie coś do bombienia, to niech po prostu bombi i tyle.
Tam.
Albo... Dobra, na trzy, dwa, jeden może zaczniemy bombić i tyle. Czy już...
Już zacząłem.
No tak, tylko co?
Leci. O, na C. A, to może trafi.
Tak naprawdę widzę jeden cel, żeby bombić.
Dobra, moje poszły.
No i też.
Ej, rzeczy... Czekajcie, może ja trafię.
Czeka linia.
Wow! On żyje jeszcze tam? O! Zabiłem.
Jest! Dobra, zrobiliśmy chociaż jednego fraga na tym odcinku. Dobra.
Bo ja centralnie trafiłem w tę ciężarówkę i to było piękne.
Chciałem powiedzieć, że e, nie wiem, e, trochę dziwny pomysł.
To był pomysł idealny.
To był twój pomysł, to nie mógł być normalny.
Aha, więc adios.
Adios.
<laughs> Adios.
Adios.
Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Można zostawić lajka i subskrypcję, a ja mm, żegnam.